Witam. Chciałem Wam zaprezentować mój kocioł Beretta. Kocioł ma siedem lat, trzydzieści trzy kilowatów. Jest idealny, jak jest bardzo zimno i niestety jak jest cieplej, to jak zwykle smoli i mam problem. Chciałbym po prostu go trochę zmniejszyć. Chciałbym Wam pokazać, jak zrobiłem przegrodę, jak, jak, jak sobie wymyśliłem, żeby zrobić dodatkowe doprowadzenie powietrza. Trochę go oskrobałem, więc w tej chwili wygląda przyzwoicie, ale na co dzień to jest tragedia. Tutaj mam zrobioną przegrodę wylaną, którą wylałem. No i poszykowałem szamotki, pocięłem. A tutaj przygotowałem dodatkowe doprowadzenie powietrza. Powietrze będzie doprowadzane z kanału wlotowego i pod rusztem, pod rusztem i do komory spalania. O, nawiew, nawiew dodatkowy jest zrobiony. On będzie wychodził za, za ścianą, którą wybuduję, postawię. I wychodzi, zasilanie jest z popielnika. Tu jest kanał nawiewu. Nie wiem, czy widać z jednej, może z tej strony bardziej będzie. Przykręcony na jednej śrubce i zakończony ósemką kolankiem, siódemką. I po prostu gdyby jakaś potrzeba było regulacji czy ciągu zwiększyć, zmniejszyć, to zrobiłem tutaj gwint. Mogę to kolanko wykręcić sobie, yy, przykryzować. No i to tak wygląda. Jeszcze z góry. Z góry powierciłem tutaj otwory. I dobra, i teraz, teraz yy, muszę wymurować ściankę. Tak wyłożyłem ściankę. Teraz założę, będę montował płytę. O, tak to wygląda mniej więcej. Zobaczymy, jak to się sprawdzi.